90 sekund o Małopolsce. Wesele Stanisława Wyspiańskiego jest jednym z najważniejszych dzieł epoki Młodej Polski. Czy wiecie, na którym z wybitnych Polaków związanym z Małopolską, a konkretnie z tym miejscem, z Harklową, wzorowana była postać gospodarza z tego dramatu?
Co prawda nie czytałam jeszcze tej lektury, ale może chodziło o kompozytora Mieczysława Karłowicza.
Szczerze to nie wiem, ale z okresem Młodej Polski kojarzy mi się Józef Mehoffer.
A może Stanisław Wyspiański wzorował postać gospodarza na samym sobie?
Tak się zastanawiam. Sądzę, że może chodzić o krakowskiego poetę Lucjana Rydla.
Wskazaliście artystów młodopolskich. Prawdą jest jednak, że gospodarzem na weselu Lucjana Rydla i Jadwigi Mikołajczykówny, tym samym, który opisał Stanisław Wyspiański w Weselu, był budowniczy tego domu, czyli Włodzimierz Tetmajer. Prekursor malarstwa młodopolskiego, polityk, ważna postać świata młodej Polski, pierwszy, który ożenił się z dziewczyną z Bronowic.